Witam was serdecznie, tutaj mister Piti, a ze mną są Bezi osiem zero zero jeden
Siema.
oraz Kastet.
Siema.
No i witam was w kolejnym odcinku z Diablo trzy. I przy okazji skrzyneczka. O, i niebieski itemek, jak fajnie. Tylko dla czarownika niestety. I też chcę wam powiedzieć, że Bezy jak sobie kupi Diablo, będziemy nagrywać yy, Diablo jeszcze raz, obydwoje w koopie. Znaczy, że w sensie, że razem, nie? Dobrze mówię, nie?
Co?
Tylko że zanim ty sobie to kupisz, to ja myślę, że wiesz, wieki miną.
No, też tak myślę.
Pola wokół Tristram to żyzne tereny o łagodnym
Potrzeba więcej czasu.
Jeb, jeb.
Przesądni rolnicy trzymali się od nich z dala przez jakiś czas po upadku starego Tristram, ale z czasem porzucili swe niedorzeczne
Kurde, coś laguje mi. Ale to mi ważne. Mówię dlatego, że gadam z wami na Skype'ie, ale trudno.
Hej,
Coś za coś.
ustalenia i raz jeszcze chwycili
grasz w coś?
Co?
za pługi i motyki.
Grasz w coś?
Teraz dostarczają plony
Ja?
Mhm.
zarówno do nowego Tristram, jak i
No, ale mogę wyjść, jak chcesz.
Ja ci coś napiszę.
Okej.
Fuck! Goblin, goblin, łap go, łap go, łap go, jest mój! Yeah. Ile itemów, ile kasy, ja cię pierdzielę. Ładnie. Mam to ja to zbieram. Oświecenie kogoś kolora. Chodź, chodź. Jeb. Ale jedzie. I skrzyneczka. Coś ciekawego nie, tylko kasa. Ej ludzie, odzywajcie się no. Bo tylko jest szuma. Nie gadacie nic.
Bo jesteśmy czymś zajęci.
No.
No w sumie no dobra, to chociaż co jakiś czas się odzywajcie, bo tak to wiecie. Kurde, ja nie chcę mi się tego całego filtrować.
No właśnie wiem.
Kurde, no. Czekolada mi się rozleje.
Jeb. Powiem wam, że tu jest niezły mordor.
No właśnie.
Cia. Co no właśnie?
Nic, nieważne.
Dobra, gramy dalej w tego Max Payne'a.
No. Dajesz.
Czy ja tu nie wcześniej...
Bezy jak go skończy, to będzie nagrywał.
Co?
Znaczy, kiedyś będziesz nagrywał.
Może. Nic nie obiecuję. Mnie tu nie wkręcaj.
Zdradził wszystkie twoje plany.
Właśnie, że nie, nawet jeszcze w planach nie mam.
Nie no. Coś tam może kiedyś zrobisz.
Może.
No mówię, że może.
No. No kurde, what the fuck, jak mam stąd wyjść? No what the fuck? I no znalazłem ammo. A, tutaj są drzwi otwarte, no chyba, że tak.
Jeb.
Jak ja mam ich pozabijać, jak ja jestem mam bezbronny bied... Kurde, zapisałem w epickim momencie.
Jak giniesz?
Tak?
Nie, zapisałem w momencie, kiedy mnie ktoś zauważył, ale udało mi się uciec teraz. Jak ja mam komuś w łeb przywalić tą pałą?
Ludzie bez skojarzeń.
Muszę mu przewalić w łeb. Fuck! Bitch, please!
Beach Police!
Jeb ci spały.
Posłuchajcie go, jak gra w Max Payne'a, no. To jest po prostu komiczne.
No i ciur bąbelki, nie mam tego.
No, ciul, ciul bąbelki, no.
Go, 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 go!
<laughs>
Bullet time!
Pos posłuchajcie go trochę, to jest po prostu...
No i ciul, nie żyje.
Lamisz trochę ci powiem.
Fajno, nie. Jeb ci spały! No kur... Pff, nie umiem nic wymyślić. Shit. Shit. Tutaj było na początku gry, tutaj byłem. Te drzwi są zamknięte. Te drzwi też są zamknięte. O, idzie. Holo. Dobra, biegnę. Żebym zaraz nie wpadł na jakiś koleś, bo będzie nie za fajnie.
Jebcie. Jebcie z toporem.
Jezus! Maryja. Kurde.
Jakby grał w Amnezję, ja wam mówię. Masakra.
Kurde, no. O! Nic wymyślić nie umiem.
O.
Sprzymierzyły się przeciw nam siły potężniejsze niż sobie wyobrażamy.
Teraz se mikro wyciszył.
Trupy prowadzą do wyższego celu. Jeszcze nie odkryłem.
Cwaniak.
Tutaj go nie odkryjemy.
Wejdziemy na poziom drugi. Jebcie. Jebcie. Jeb, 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 jeb. Ale ładnie. Po co mi kusza? Kuszy nie używam. Główne, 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 główne. Na razie nic nie ma nowego. W sumie tak w poprzednim odcinku się trochę wyposażyłem mocniej. Jeb, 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 jeb. Ale ja napierdzielam, ja się pierniczę. Gdzie jest ta kryjówka Kazarów? Się denerwuję.
O! Muszę mieć uszy na akurat ten koleś.
Jest zbyt im...
Bezi robi let's play, ale bez obrazu. I to jeszcze na moim filmiku.
O! Co mówisz?
Nie, nic, nic.
No ja myślę.
Nie, on tak zawsze gra.
Ja wiem.
O, no, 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 no.
Jebcie.
Fuck. Skampię się.
Ile itemków fajnych. Jebcie.
Cicho kampię.
Jebcie.
Ile ich tutaj przyszło?
Jebcie.
Jak kampisz, naprawdę nie musisz nas uciszać.
Kule. Ostatnia próba i wychodzę z tego Max Payne'a. Jo.
Już nie masz siły.
Dobra, jeszcze raz. Nie zmieniaj tej broni. Jest, udało mi się.
Nie zmienił broni?
Nie zginąłem. Może byś zmienił tą broń na tego. Ja.
I co, zginąłeś?
Tak, bo oczywiście Max zmienia broń w ciągu dziesięciu sekund. O nie. Ostatnia próba seryjnie, nie?
Mhm. Wierzę.
Dobra, jest, udało się. Zmieniaj tą broń. Uda się. I'm fucking pro. Zmieniaj.
A ja... Ja pierdzielę.
Dobra, jest, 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 jest. Wszystko się na razie udaje.
Fear, fear, nie, nie firuj mnie.
Jak po maśle, cicho. Nic nie będę zapeszał.
Nie firuj mnie! Jeb was wszystkich.
Jest! Teraz czas na save'a. Oh.
Jest, znalazłem ludzie, znalazłem legowisko kazrów.
No, a mi też udało się przejść. No, takie.
No. Obydw obydwu nam się coś udało.
No, a teraz czas na środki przeciwbólowe. I amunicję.
Tylko ja tu pracuję.
Punkt kontrolny, pięknie.
No, ja sobie mogę sobie przynajmniej zapisać, dobra. Save. Dobry day. Jest tu kto?
Dobra ludziska, to na tyle na razie w tym odcinku, bo jak widzicie dostałem punkt, punkt, punkt kontrolny i będę mógł po prostu w następnym już tutaj od, od razu zacząć.
Wiedziałem.
Dobra, to na razie.
Na razie.
Kastet.
No, na razie.